Zloty motocyklowe to okazja do spotkań pasjonatów i podziwiania wspaniałych, często zabytkowych maszyn. Podczas zlotu w trakcie tegorocznych Dni Lidzbarka zdecydowanie było co podziwiać.
Na dzień dzisiejszy jeżdżę Yamaha Roadstarem jeden siedem pojemność. To jest dosyć do-, duży motorek, chopper. Bardzo dobrze się jeździ, wygodnie.
Moto Guzzi, California tysiąc sto, ten z proporczykiem naszym. tysiąc sto pojemność, rocznik dziewięćdziesiąt sześć, on wchodzi już w zabytki, bo to jest mój y, najmłodszy, a najstarszy ma sto dwa lata, a ten ma dwadzieścia sześć.
Hyosung sto dwadzieścia pięć.
Yamaha Dragstar tysiąc sto.
Motocyklowe spotkanie rozpoczął wspólny przejazd ulicami Lidzbarka i okolicznych miejscowości.
Wyjeżdżamy z targowiska na ulicę Targowo, Zieluńsko, kierujemy się na Bełk, z Bełku do mm, Ciborza, obwodnica Lidzbarka, Jeleń, Wąpiersk, Kiełpiny. Wracamy e, przez e, ulicę Piaski, Działdowsko, Plac Hallera i wjeżdżamy nad Małe Jeziorko na Park Rozrywki.
Mimo deszczu i niesprzyjającej pogody w spotkaniu wzięło udział wielu motocyklistów.
Dziś jest dzień jak każdy i my lubimy zloty i my, my lubimy być razem między ludźmi i dlatego.
Spotkać się ze znajomymi, dużo ludzi się poznaje. No, fajny klimat. O.
Zloty motocyklowe mają już w Lidzbarku kilkuletnią tradycję.
To jest trzecie spotkanie motocyklowe. Pierwsze dwa były organizowane tylko jako klub Jednorożec, a teraz z pomocą Urzędu Miasta i Gminy oraz Domu Kultury.
Gdy motocykliści dotarli już nad Małe Jeziorko, czekały na nich ciepły posiłek i liczne konkurencje, między innymi konkurs na najgłośniejszy motor czy najwolniejszy przejazd.
Klasyczne konkurencje motocyklowe, czyli jazda jak najwolniej, czyli konkurencja na mistrza najwolniejszej jazdy. Konkurencja taka, która może mało wiąże się z bracią motocyklową, ale jednak z męskimi rękami, czyli wbijanie gwoździa w pieniek.
Konkurs na najwolniejszą jazdę wygrał Dawid Burchel z Lidzbarka.
Nie jest trudne, tylko trzeba trochę cierpliwości.
Oprócz motocyklistów z Lidzbarka nad Małym Jeziorkiem pojawili się także goście z Malborka czy Trójmiasta.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.